Siemano. Słuchajcie, dzisiaj taki projekt, ogólnie tak na szybko, święta się zbliżają, <laughs> odkurzacz potrzebny, ale co usłyszałem? Usłyszałem ogólnie podczas odkurzania taki kwik, nie kwik, troszkę ten silnik przystopowywał. Wywnioskowałem, że prawdopodobnie łożyska są już na przytarciu. A żeby te łożyska reanimować, fajny odkurzacz, ogólnie to jest Samsunga, tu to się otwiera, wyrzuca, nie? Śmieci. Ja go jestem właśnie w stanie teraz podczas czyszczenia, muszę go wyczyścić. Wszystkie tutaj te elementy. Płyta główna. Do czego zmierzam? Porozbierałem to wszystko na części ogólnie pierwsze, takie, żeby się dostać do silnika, to jest kadłub. Ja go używam ogólnie do takich, wiecie co, najgorszą metodą jest, no, metodą, nie metodą, no odkurzanie, nie odkurzanie, bo się różne rzeczy odkurza, ale po regipsach. Jeżeli ktoś tam robi w regipsach, nie regipsach, ten pył ogólnie z regipsów bardzo zakleja. Troszkę wilgoci jeszcze jak dostanie, ten pył się skleja. On w ogóle to jest morderca dla odkurzaczy, do regipsów. Ja Wam pokażę jeszcze tak na szybko. Ja mam też taki sprzęt, takiego Kärchera, nie wiem czy widać. To jest model A2604. To się nadaje do regipsów. Jemu nic nie jest. Chociaż te łożyska też trzeba na to zwracać uwagę, żeby te łożyska wymieniać, ewentualnie smarować. Ten odkurzacz to jest taki do lajtowych rzeczy. Ja go nie używam ogólnie w domu, tylko no takie brudne, brudne, brudne klimaty. Fajna sprawa, bo ma parę fajnych filtrów. On ma chyba 3 filtry, żeby nie skłamać, ale ostatni wyjściowy to jest filtr HEPA, czyli ten antyalergiczny, chociaż dla mnie to nie ma znaczenia. Ale co, chciałbym zauważyć, ja już to rozebrałem, już to wstępnie sobie ogarnąłem, ale pomyślałem, że nagram film na szybko, bo szkoda mi tego odkurzacza już zamęczyć na amen, więc pomyślałem, że jeszcze dam mu ostatnią szansę, jeżeli nie, to łożyska ogólnie będą do wymiany, bo szkoda, ja nie lubię wyrzucać, no nie? To jest cały silnik, tutaj jest ta komora, która zasysa. Ja podejrzewam, że to łożysko na górze tutaj będzie ok, bo ono tak nie zbiera kurzu, ale to łożysko na dole, tutaj widać, ja już to posmarowałem, wiecie, już się nie leje. Tu jest takie wejście, można sobie, ja to zastosowałem olej, strzykawka jest brudna, ale dałem olej świeży. Tutaj wtopiłem troszkę tego oleju, może jeszcze raz przysmaruję tak przy okazji. Nie wiem, jak ktoś był w wojsku, to wie, co to jest. To jest do konserwacji broni. Ogólnie. Jeszcze raz go posmarowałem, pomyślę jeszcze raz, rozbiorę, pokażę, bo ja już go ogólnie skręciłem, ale tak, żeby nie wyrzucać, bo ja, tak jak mówię, no ja nie lubię wyrzucać rzeczy.
Wolę je reanimować. Biorę troszkę oleju. Podejrzewam, że to tak jak mówiłem, górne łożysko ono nie dostało tak za bardzo po dupie, gdyż największy kurz przechodząc przez ten cały korpus silnika ląduje na dole i tutaj się zbiera właśnie kurz. Biorę strzykawę, no nie? I aplikuję lajtowo troszkę tego oleju. O, tak żeby też wirnika nie zamoczyć, bo później będzie, ale on się i tak wyczyści, to nie będzie problemu, żeby on pracował, ale żeby go za bardzo nie zamoczyć tego wirnika. I ten olej sobie spokojnie do tego łożyska wpłynie. Można pokręcić, ale to nie ma sensu. A później podczas składania, żeby go nie przechylać, żeby ten olej, niech on się tam zabrudzi, jemu nic nie będzie. Ważne, żeby ten olej był. Bo tak jak mówię, on zaczynał piszczeć, przystopowywać i to jest objaw łożysk. Mam nadzieję, że tylko dolnego. A jeżeli górny, no to... Bo to rozebrać nie jest taka prosta sprawa. Nie chcę mi się dzisiaj z tym bawić, ale podjąłem taką misję, żeby sobie podkurzać takie, tak, no po prostu sobie tam ogarnąć, ale nie odpalać tego dużego. I stwierdziłem, że wymaga reanimacji, no nie? Więc taka sytuacja. Ja to za chwilę będę składał na spokojnie. Nie ma tutaj dużej misji. Ja sobie tutaj też ogólnie kierunki tej obudowy sobie pozaznaczałem, strzałeczki, pyk, pyk, lajtowo, więc nie wiem, czy jest sens, żeby Wam to pokazywać, ale sens jest taki ogólnie, że on jest fajny. On jest fajny, bo nie wiem, podobno nowe ustawy takie weszły, bo on ma tutaj, no nie jest on czysty, bo on pracuje. 2200 W. Podobno nowe tam ustawy weszły, że już jest <clears throat> ograniczona po prostu zużycie tych watów. Nie wiem, jak to jest, ale on ma jeszcze 2200 W. Mógłby mieć więcej, ale to już nie przeszkadza. Co tutaj, tak jak mówię, płytę główną tak szczotkowałem troszeczkę lajtowo. Tutaj jest na przykład taki wyłącznik termiczny, ta blaszka zbiera temperaturę i poprzez ten taki stycznik, nie stycznik, nie wiem, wyłącza to w ogóle, nie? Przeciwprzegrzaniowy. Co jeszcze Wam powiem? No, porozbierane to wszystko jest, ja to wszystko, wałek, ja to wszystko poskręcam na lajcie. Miejmy nadzieję, jeżeli on nie będzie się stopował, no to jest ok, a jeżeli się będzie stopował, idzie po prostu na półkę, będę miał czas, to rozbiorę, wymienię te łożyska, bo to jest nie pierwszy odkurzacz, w którym wymieniam łożyska. A tak jak jeszcze raz powtarzam, nie lubię marnować, wolę naprawić, będę to na spokojnie skręcał. O, popatrzcie, ile się tego wylało. Ale dobra, to się nic nie dzieje, że to się wylało.
I tak jak mówię, no ja nie używam takich odkurzaczy domowych do czyszczenia regipsów. Znaczy ogólnie spraw ogólnobudowlanych, chodzi konkretnie o ten pył. Jeszcze raz powtarzam, ten pył jak złapie wilgoć, bo wilgoć jak najbardziej on później złapie, bo różne rzeczy się odkurza i wtedy się wszystko zakleja. I to jest, słuchajcie, jak pracowałem kiedyś tam we Francji, nie Francji, nasz klient miał nowy odkurzacz, bardzo podobny do tego, tylko tam na worki, nie worki. No i powiedział, nie ma sprawy, możecie sobie tam poodkurzać. Myśmy użyli tego odkurzacza, porobił sobie tam, dajmy na to, no, parę dni, bo ja tam robiłem tam regipsy, nie regipsy, łazienkę. Nie miałem przy sobie tego profesjonalnego, po prostu no szkoda było kasy, żeby inwestować w sprzęt, jak się robi po prostu szczała na 4 tygodnie. No to nie kupowałem jakiegoś tam ekstra odkurzacza, chociaż później sobie już kupiłem. No i myśmy ten odkurzacz zajechali. No, pył, najgorszy jest po prostu pył budowlany. Dobra, co wam jeszcze powiem? No to w sumie tyle. Ewentualnie się nagram, dam znać, czy ten odkurzacz zaczął normalnie pracować. Tutaj też, jak już zauważyłem wcześniej, bo on był jeszcze nierozbierany. Ta gumka, ta obudowa, ona była zakasana. Nie dość, że była zakasana od spodu podczas montażu, tutaj było to zakasane, a to też jest bardzo ważne, żeby bokiem nie szedł pył. Wiecie? Na razie jest to wszystko elegancko wyprostowane, jest to tak osadzone ten cały uszczelniacz, żeby po prostu bokiem nie ciągnął i nie uciekał. No trzeba to złożyć tak, jak ma być, ale fabrycznie nie było to dobrze złożone, na razie jest wyprostowane, złożone. Teraz się rusza, bo tam jeszcze dwie śrubki od spodu. Nie będę całego kształtu tutaj pokazywał, jak ja go będę skręcał, bo troszkę to zajęło, żeby go rozkręcić, żeby tych plastików nie połamać, ale ogólnie poszło fajnie. No i taka sytuacja, taka lajtowa reanimacja silnika ogólnie. I jeszcze raz powtarzam, miałem takie jamniki stare, te jamniki takie nasze polskie z Predoma, bardzo fajne odkurzacze. Oczywiście tam łożyska siadają, ale on ma taką moc, oczywiście ten worek się wymienia, znaczy wymienia, no wyrzuca się śmieci. Stare oldschoolowe polskie odkurzacze, duża moc, tylko co, no wada łożysk, które już wymieniałem, nie? Ale no, na tą porę mam tutaj u siebie taki lightowy odkurzacz do takich no, spraw, nie żeby to, ja tym dywanów nie, absolutnie nie tego, no nie chociaż można, nie odkurzam, tylko takie bardziej pyłowe sprawy, dlatego pomyślałem, że odratuję to łożysko, żeby on sobie dalej pracował.
Co więcej, to tyle. Tyle. Będę działał, wyłączę, żeby to za długie nie było i żeby nie przynudzać. Jak coś tego, to jeszcze się nagram z jakichś kolejnych misji. A przy okazji wszystkich serdecznie tutaj zachęcam do lajkowania, nie lajkowania. Jakieś pytania chętnie odpowiem. Względem ostatniego migomatu nie miałem jeszcze czasu, bo muszę się tam zorganizować. No to jak się zorganizuję, to jeszcze dam znać i powiem, co było konkretnie powodem tego, że ktoś to wyrzucił. Czy on w ogóle będzie działał, czy nie działał. Ok? No to na razie ci pachaj.